Jestem graczem, ale gram w MOBA raczej, ej, powstał challenge, to nagrywam się nie inaczej, hej, nawija Asner, odpalając rankeda, bo do sześcia tu więcej mi nie potrzeba, ale zjeba będzie, krzyczy kobieta ma, bo on spać, wiesz, która jest? Trzecia w nocy, kurwa mać. Fuck, znów gram adekiem i sam sprawdzam krzaki, bo w chuja lecą te pizdy moje niby tanki, co za łaki, pizdy, fiderzy i AFK, wszędzie na solo queue taka drama. Pierdolę to, wołam chłopaków, lecimy 3Q szybko, mając nadzieję, że te rankedy już nam teraz wyjdą. Znów feel to, random chce wziąć ADC, mając 20 meczy. What the fuck, fuck you, no, że tak nie jest, niech ktoś zaprzeczy. Ja tu tysiące meczy, psycha sighting my bro, Less is Inspire prześladuje jak wysoki ping right now, no to dzwonię wkurwiony do tego całego ML-a. Ładuj mi to szybko diaksy, bo będzie afera. Znów zwołuję moje mordki, żeby zagrać z nimi piątki. Wisy zaliczony, pora zaliczyć coś u żonki. Do niej wbijam i o kurwa, chwila, chwila, swym oczom nie wierzę. Ta Leslie Spire to ona była przecież. Nominuję każdego wariata, który to obejrzał, przede wszystkim Solsona, Japiego, Ganikusa, no i gry Moba Shota. Powodzonka i stay positive, guys. <laughs>